Witam serdecznie wszystkich w magazynie siatkówki Punkt Set Mecz. Oczywiście dzisiaj Plus Liga i Tauron Liga, więc zaczynamy od Plus Ligi. W tej, w tej kolejce Plus Ligi tylko jeden mecz rozstrzygnął się w czterech setach. Siedem pozostałych zakończyło się dość jednostronnymi widowiskami, bo padły wyniki trzy do zera. Tak było między innymi w ligowym klasyku pomiędzy Aseką Resovią Rzeszów i P G S Skrą Bełchatów, a także w derbach e, Opolszczyzny. W obu spotkaniach górą byli gospodarze, nie dając e, swoim rywalom pola do popisu. Resovia utrzymała pozycję lidera, a potknięcie w Iławie Zawiercian wykorzystał Jastrzębski Węgiel, który awansował na drugie miejsce, na drugie miejsce w ligowym zestawieniu. Piątek trzynastego nie był szczęśliwy dla G K S-u Katowice, który po raz kolejny musiał przełknąć gorycz porażki. Niestety tym razem nie ugrał ani jednego seta w starciu z Lukiem Lublin. Goście dominowali w każdym elemencie, od zagrywki poprzez przyjęcie po atak i blok. Liderem był Szymon Romać, który zdobył aż dwadzieścia punktów w tym spotkaniu. Zespół z Katowic ma się o co martwić. Zawsze atmosferę budują wyniki, trzeba powiedzieć, a nie mogą o tym powiedzieć, żeby, żeby u nich była aż tak tragiczna. Jest to jednak bardzo trudny moment i mierzą się oni od dłuższego czasu z tym momentem. Na ten moment nie jest w stanie znaleźć na niego recepty, mówił Grzegorz Słaby, trener. Podał się także do dyspozycji zarządu. Luk nadal ma spore szanse na fazę play-off. Znajduje się bowiem na dziewiątym miejscu w tabeli, a G K S wyprzedza jedynie Radomian i B T T S. Zmęczeni po podróży z Ankary Zawiercianie byli zdecydowanie w słabszej formie w walce z A Z S-em Olsztyn. Gospodarze pewnie wygrali dwie pierwsze partie. W trzeciej trener Michał Winiarski mocno zamieszał składem. Sporo ożywień wniosły tutaj, wniósł rozgrywający Michał Kozłowski, ale jego zespół przegrał po walce na przewagi.
I z Iławy wyjechał bez wygrania chociaż jednego seta. Bez wygrania chociaż jednego seta. W słabej dyspozycji po prostu byli przyjmujący, przyjmujący, a w składzie meczowym zabrakło Urosza Kowacewicza. A po stronie Olsztynian dobrze znów się za to spisał Taylor Arvil, który atakował z dziewięćdziesięciotrzyprocentową skuteczność i odebrał za to statuetkę M V P, najlepszego zawodnika. To jeśli na boisku prezentujesz się jak drużyna, dajesz wszystko to, co masz, to jesteś w stanie wygrać z mocnymi zespołami za trzy punkty. Tak było tydzień temu w Lublinie i tak było też teraz. Amerykanin tutaj powiedział po meczu: zagraliśmy bardzo dos- dobre spotkanie, każdy dał z siebie wszystko. Tak to podsumował amerykański zawodnik Tyler Averill. Jego drużyna jest na ósmym miejscu w tabeli, a Aluron Zawiercie spadło na trzecią lokatę. Pewnie swoje spotkanie wygrali siatkarze Suwałki, którzy, Ślepska Suwałki, którzy nie mieli większych problemów z pokonaniem Barkomu Każarnej Lwów. W szeregach gości jeszcze spotkanie zagrał Wasyl Tupiczyj, natomiast takie gorsze spotkanie mu się przytrafiło, natomiast swoje robił Bartosz Filipiak. Ślepsk zagrał z sześćdziesięcioprocentową skutecznością w ataku, postawił też dziewięć yy, bloków. Yy, Tutaj yy, wypowiedział się Andreas Takwan. Powiedział, że zagraliśmy naprawdę dobre spotkanie. To był poniekąd trudny mecz, ponieważ wiedzieliśmy, że musimy przerwać serię porażek, które ponosiliśmy w ostatnich y, y, kilku meczach. I dodał jeszcze, że było dobrze, dobrze było wrócić na dobre tory i to na pewno zaprezentuje w kolejnych, y, y, w kolejnych spotkaniach. No, emocji nie przyniósł też ligowy klasyk właśnie Asseco Resovii Rzeszów, która pokonała pewnie P G S Skrę Bełchatów. Gospodarze dominowali we wszystkich elementach, a Bełchatowianie tylko raz zbliżyli się do lidera. Liderem Rzeszowian był oczywiście Maciej Muzan. Dobrze, Muzaj. Dobrze zagrali też środkowi, a grę swojej drużyny pewnie kreował e, e, oczywiście rozgrywający Fabian Drzyzga. Tym samym ekipa ze stolicy Podkarpacia umocniła się na pozycji lidera tabeli, a Skra nadal w każdym meczu będzie musiała walczyć, aby myśleć o fazie play-off.
Seta z Treflem Gdańsk udało się ugrać Czarnym Radom. Gospodarze mieli jeszcze swoje szanse w drugim, a także w czwartym secie, ale ostatecznie nie powiększyli swojego punktowego dorobku w tabeli. Wyszło większe sezonowe doświadczenie drużyny Trefla Gdańsk, większy spokój. Niestety ostatecznie nie mogli być oni zadowoleni, bo mimo wszystko nie mieli, nie zdobyli żadnego punktu. Jednak podjęli rękawice z drużyną, która radzi sobie w tym sezonie bardzo dobrze, co regularnie pokazuje. Trefl może nie zagrał na swoim najwyższym poziomie, ale jego gra wystarczyła do wygranej za trzy punkty. Panowie dobre zawody, ponownie dobre zawody rozegrał Bartłomiej Bołądź, a cała drużyna ma co poprawiać. Aktualnie zajmuje szóste miejsce w tabeli Plus Ligi. Do niespodzianki nie doszło także w Jastrzębiu-Zdroju, gdzie mistrzowie Polski nie stracili seta z zamykającym tabelę i coraz bardziej ubogim kadrowo B T T S-em Bielsko-Biała. Bielszczanie nie dano, nie stanowili dla nich żadnego zagrożenia. Dla wyżej notowanych rywali z żadnym setów nie dotarli nawet do granicy dwudziestu oczek. O ile o sile Jastrzębian stanowili przyjmujący Tomasz Fornal oraz Rafał Szymura. Tak to wyglądało. Wygrana ta pozwoliła Jastrzębskiemu Węglowi awansować na drugą pozycję w tabeli Plus Ligi. Trzech setów potrzebowali także warszawianie, aby rozprawić się z Cuprum Lubin. Gospodarze mieli swoje szanse w pierwszej i trzeciej partii, ale oba padły łupem projektu Warszawa. Pierwsze skrzypce grał Linus Weber, który nie tylko skutecznie atakował, ale dołożył sporo także w polu zagrywki. Dobrze zagrał Linus, no dobrze właśnie zagrał ten zawodnik, grał też dobrze w poprzednich meczach. Wygrana pozwoliła stołecznym zawodnikom awansować na piąte miejsce w tabeli, ale oni mają tyle samo punktów co szósty w tabeli Trefl. I na zakończenie tej rundy Plus Ligi w derbach Opolszczyzny trzy zero pokonało, tutaj Zaksa pokonała Stal Nysę, oczywiście rewanżując się tym samym za porażkę w pierwszej części sezonu zasadniczego. Kędzierzanie dość spokojnie kontrolowali wydarzenia na parkiecie. Dobrze się spisali w polu zagrywki i dzięki wygranej utrzymali czwartą lokatę w tabeli, tracąc do ligowego podium jedynie dwa oczka. Zaksa zagrała bardzo solidną siatkówkę i czekała na błędy Stali Nysa. A Stal Nysa w każdym z setów traciła punkty praktycznie w jednym ustawieniu i wynik odzwierciedlał dokładnie to, co się działo na boisku. I tutaj taka drużyna dwudziestej kolejki, rozgrywający Fabian Drzyzga, Asseco Rzeszów, atakujący Szymon Romać, Luk Lublin, przyjmujący Torrey De Falco, Asseco Rzeszów, Aleksander Śliwka, Zaksa Kędzierzyn-Koźle i środkowi to Taylor Elwir, A Z S Olsztyn, no i yy, yy, Tawam Ślepsk Malow Suwałki, a libero to Erik Szodzi z Zaksy Kędzierzyn-Koźle. Przejdźmy do tabeli Plus Ligi. Na prowadzeniu Asseco Resovia Rzeszów pięćdziesiąt punktów, drugie miejsce Jastrzębski Węgiel czterdzieści sześć punktów, trzecie miejsce Aluron C M C Warta Zawiercie czterdzieści pięć punktów, czwarte miejsce Zaksa Kędzierzyn-Koźle czterdzieści trzy punkty, piąte miejsce Projekt Warszawa trzydzieści pięć punktów, szóste miejsce Trefl Gdańsk trzydzieści pięć punktów, siódme miejsce A Z S Olsztyn trzydzieści cztery punkty, ósme miejsce Stal Nysa trzydzieści cztery punkty, dziewiąte miejsce Luk Lublin trzydzieści jeden punktów, dziesiąte miejsce Ślepsk Suwałki dwadzieścia osiem punktów, jedenaste miejsce Skra Bełchatów dwadzieścia osiem punktów, dwunaste miejsce Cuprum Lubin osiemnaście punktów, trzynaste miejsce Bakrom Każany Lwów osiemnaście punktów, czternaste miejsce G K S Katowice siedemnaście punktów, piętnaste miejsce Cerrad Czarni Radom dziesięć punktów i zamyka tabelę na szesnastym miejscu B T S Bielsko-Biała pięć punktów. Tak wygląda tabela Plus Ligi. A teraz przejdźmy do Tauron Ligi Pań. Tutaj Developers Bella Dolina Rzeszów z wysokiego C wszedł w starcie z grupą star, starcie z grupą Azoty Chemikiem Police, wygrywając inaugurację odsłonę, od, inauguracyjną odsłonę aż do dwunastu. W dwóch kolejnych partiach walki było znacznie więcej. Podopieczne trenera Antigi nie podzieliły się jednak z rywalkami punktami. W czwartej Odsłonie gospodynie spotkania jedenastej kolejki ponownie dyktowały warunki i po czternastosetowym starciu cieszyły się ze zwycięstwa oraz cennego kompletu punktów. Już na początku meczu rzeszowianki odskoczyły rywalkom i po ataku Anny Kalanadze prowadziły osiem cztery. Trener Marek Mierzwicki poprosił o przerwę, ale niewiele to pomogło. Chemik miał problemy z przyjęciem zagrywki, przede wszystkim organizacją gry. Przy stanie dwanaście do siedmiu dla rywalek, dla rywalek Lenkę Oweckową na rozegraniu zastąpiła Fabiola, ale Policzanki nie były w stanie zagrozić gospodyniom. Zupełnie nieskutecznie w ataku. Nieskuteczne w ataku były skrzydłowe przyjezdnych. Z kolei w zespole Developersu po raz, raz po raz punktowały zarówno Kalanadze, jak i Jelena Blagoczewicz siedemnaście do dziewięciu. W drużynie z Polic tylko Agnieszka Korneluk potrafiła zaskoczyć, zakończyć akcję, ale to był zdecydowanie za mało. Od stanu osiemnaście dwanaście Chemik nie zdołał już zdobyć żadnego punktu i został w pierwszym secie bardzo wyraźnie rozbity. Seta zakończył blok Anny Kalanadze na Idze Wasilewskiej. Policzanki dość szybko zebrały się w sobie i drugiego seta po dwóch asach serwisowych Joanny Brakocewicz-Cezain yy, prowadziły sześć do dwóch. O przerwę poprosił trener Stefan Antiga. Gospodynie pozwoli, powoli zaczęły odrabiać te straty. Po, ataki, po ataku Gabrieli Orsowowej było już remis dziewięć dziewięć, a gdy Anna Kalanadze popisała się asem serwisowym, deweloper wyszedł już na prowadzenie jedenaście do dziesięciu. Po zdobyciu dwunastego punktu Chemik znów stanął, yy, można powiedzieć żargonowo, że stanął w miejscu, popełniał proste błędy i rzeszowianki odskoczyły już na cztery punkty. Yy, świetnie w ataku radziła sobie Anna Kalanadze i to po jej zbiciu Developers prowadził już dwadzieścia do piętnastu. Przyjezdne zerwały się do walki po raz kolejny i zmniejszyły straty do dwóch punktów, bo już było dwadzieścia dwa dwadzieścia. Od stanu dwadzieścia trzy dwadzieścia Developers, o, Developers przegrał trzy piłki z rzędu, jednak oczywiście po ataku Orsowowej miał, miał piłkę setową. Chemik się obroni, a potem przejął inicjatywę. Po ataku Brakocewicz, Kanizan to Policzanki prowadziły dwadzieścia sześć dwadzieścia pięć, a po chwili po błędzie przyjęcia Katarzyny Połeć wykończyły piłkę przechodzącą na siatku i zespół gości wyrównał stan meczu. Po wymianie ciosów na początku trzeciej partii to Developers po atakach Weroniki Centki ze środka i przepchnięciach piłki Blagocewicz prowadził siedem do trzech, czym zmusił trenera Marka Mierzwickiego do przerwania gry. Rzeszowianki utrzymywały bezpieczną przewagę nad rywalkami, które znów często popełniały proste błędy. dwanaście do ośmiu, gdy Maria Kipriano zaatakowała daleko w. Trener Mierzwiński przy stanie siedemnaście do dwunastu dla rywalek wykorzystał już drugą przerwę. Chemik jeszcze spróbował yy, yy, gonić rywalki, no ale po autowym ataku Gabrieli Orwosowej zmniejszył straty do trzech punktów, dwadzieścia trzy do dwudziestu. A gospodynie nie dały już wydrzeć sobie wygranej z rąk. Ataki Jeleny Blagocewicz i Orsowowej dały rzeszowiankom yy, wygraną w tej partii. Ponownie prowadzenie w meczu. W kolejnym secie do stanu, no tak można powiedzieć, do stanu szóstego punktu trwała wyrównana walka. Później podopieczne trenera Antygi popisały się trzema punktowymi blokami, wyszły na prowadzenie dziewięć do sześciu, tym samym odskoczyły na trzy punkty. Zawodniczki Chemika znów zaczęły się mylić. Po asie serwisowym Anny Kalanadze Developers prowadził już czternaście do ośmiu i trener Mierzwiński, czując, że jego drużynie ten mecz wymyka się spod kontroli, oczywiście wykorzystał drugą przerwę. Niestety nic to nie pomogło. Rzeszowianki kontynuowały zdobywanie punktów, niemiłosiernie wykorzystując yy, niemoc mistrzyń Polski. Zdobyły osiem punktów rzędu i przy stanie dziewiętnaście do ośmiu mecz wydawał się rozstrzygnięty. Gospodyni dobiły rywala, wygrywając tego seta do dziesięciu i całe spotkanie trzy do jednego. Więc Developers Bella Dolina Rzeszów, grupa Azoty Chemik Police trzy do jednego, dwadzieścia pięć do dwunastu, dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć do dwudziestu i dwadzieścia pięć do dziesięciu. Składy zespołów to Developers yy, Blagocewicz siedemnaście punktów, Centka siedem punktów, Wenerska jeden punkt, Orwosowa dziewiętnaście punktów, yy, Kalanadze dwadzieścia trzy punkty, Jurczyk pięć punktów, Szczygłowska grała na libero, Obiała i Bianczycka. Natomiast Chemik Police w składzie Korneluk dwanaście punktów, Brakocewicz, Kanazjan trzynaście punktów, Połeć dziesięć, Łukasik dziesięć, Oweckowa, Czaryńska dziesięć, Stenzel na libero oraz Capriano jeden punkt, Fabiola jeden punkt, Wasilewska, Sikorska i Jagła. Uzupełnienie składu.
I oczywiście M V P tego spotkania Anna Kalamaza. Teraz przejdźmy do siatkarskich derbów Łodzi w Tauron Lidze. Zawsze elektryzują kibiców te derby. Emocji nie brakowało także w niedzielę. Faworytem starcia były niepokonane dotąd siatkarki L K S-u. Niespodzianki nie było. Grot Budowlani Łódź, Łódź można yy, powiedzieć, że woli walki, ambicji nie można było im odmówić. Postawiły się swoim przeciwniczkom, zwłaszcza w pierwszym secie. Liderki jednak nie oddały ani jednego seta, punktując w najważniejszych momentach, a w trzecim secie wręcz zdominowały wydarzenia na boisko. Trenerzy stawiali wszystko na jedną kartę i lekko zamieszali w wyjściowych składach. Mecz na pozycji rozgrywającej otworzyła Martyna Łazowska, na środku duet Gawlak-Soborska-Tarnosowa. Trener Aleksandro Czapini postawił zaś na duet Zuzanna Górecka i Julia Piasecka w roli przyjmujących. Tak. Głośny doping niósł gospodyni, ale siatkarki Budowlanych dzielnie tutaj podtrzymywały kroku rywalkom. To L K S miał jednak więcej siły w ataku. Zuzanna Górecka uderzyła błyskawicznie, było siedemnaście do piętnastu. Tak, było tu siedemnaście do piętnastu. Budowlane skutecznie broniły, a czujność Judyty Gawlak na siatce okazała się bezcenna po ataku Piaseckiej siatkę. To budowlane prowadziły dwadzieścia do osiemnastu i mogły liczyć na Melis Dur. Klasycznie dla siebie siatkarki L K S-u w końcówce wrzuciły wyższy bieg, a w końcówce seta kluczowy okazał się blok. To właśnie ta akcja na Monice Fedusio zakończyła seta dwadzieścia sześć do dwudziestu czterech. Trenerzy na drugiego seta wrócili do wyjściowych ustawień. Blok L K S-u się uaktywnił, obie drużyny miały kłopoty w przyjęciu. To wymuszało więcej gry na wysokiej piłce. Monika Fedusio była skuteczna na kontrze dziesięć do dziewięciu. Prowadzenia nie udało się jednak utrzymać dzięki dobrej grze w obronie łódzkich Wiewiór. Pewną opcję w kontrataku było, pewną opcją w kontrataku była Valentina Diouf, a siatkarskie szczęście zaczynało sprzyjać Wiewiórom. Coraz pewniej w ataku czuła się także Julia Piasecka, dwadzieścia do osiemnastu. Tak było, to jej zagrywki bardzo pomogły rozstrzygnąć tę partię na korzyść gospodyń.
Wynik z lewego skrzydła atakiem przypieczętowała Zuzanna Górecka i ten set zakończył się wynikiem dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. Duet Adrianna Kukulska-Monika Fedusio otworzył trzeciego seta w przyjęciu budowlanych. To jednak okazało się niezbyt y, dobrym wyborem, bo Kukulska też nie mogła się przebić przez blok L K S-u przy stanie cztery do dwóch po przejściu linii trzeciego metra przez Piasecką. Był jednak remis, który przerodził się w walkę punkt za punkt. Widać było, że obie drużyny są bardzo skoncentrowane. No wiadomo, to też są derby Łodzi, derby jednego miasta. Dwa kluby z jednego miasta się mierzą ze sobą. Ale to decyzje L K S-u w ataku sprawiały, że to gospodynie cały czas prowadziły. A po stronie budowlanych pojawiało się coraz więcej błędów. Gawlak zaatakowała przy stanie osiemnaście do czternastu w aut. Wiewióry pewnej zmierzały po kolejną wygraną, którą odbiciem bloku przypieczętowała Julita Piasecka i ten set zakończył się dwadzieścia pięć do siedemnastu. L K S Commercon Łódź, Grot Budowlani Łódź trzy do zera, dwadzieścia sześć dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć siedemnaście. Składy zespołów to y, oczywiście y, Grot Budowlani, ty, przepraszam, y, L K S Łódź, Gyrka osiem punktów, Dził dwadzieścia jeden, Górecka siedem, dalej Rackę, Algerska, Szczepaniuk cztery punkty, Szczepaniak, Piasecka siedemnaście punktów, Maja, Edward Libero oraz Suc, Geiger i Haryszczuk po jednym punkcie. Budowlani yy, Łódź natomiast Łazowska trzy punkty, Drul piętnaście punktów, Kazała trzy punkty, Fedusio czternaście punktów, Sobolska cztery punkty, Gawlak cztery punkty, Łysiak, Libero oraz Kędziola, Kukulska jeden punkt i Konkol jeden punkt. Oczywiście M V P meczu, czyli najlepsza zawodniczka tego spotkania została Julita Piasecka i to w jej ręce powędrowała statueczka, statuetka najlepszej zawodniczki. Teraz przejdźmy do tabeli y, Tauron Ligi. Y, Na prowadzeniu L K S Łódź trzydzieści dwa punkty, drugie miejsce Developers Rzeszów trzydzieści jeden punktów, trzecie miejsce Chemik Police dwadzieścia trzy punkty, czwarte miejsce B K S Stal dwadzieścia jeden punktów, piąte miejsce Kalisza Kalisz osiemnaście punktów, szóste miejsce Wolej Wrocław piętnaście punktów, siódme miejsce Budowlani Łódź Tutaj czternaście punktów. Ósme miejsce Pałac Bydgoszcz, to jest trzynaście punktów. Dziewiąte miejsce Tarnów jedenaście punktów. Dziesiąte miejsce Radomka Radom dziesięć punktów. Jedenaste miejsce Unii Opole dziesięć punktów. I tabelę na dwunastym miejscu z zerowym dorobkiem punktów zamyka L T S Legionowo.